Miało być wygodnie i bezpiecznie, jest tylko wygodnie. Choć mieszkańcy Jarocina zachwalają pomysł wybudowania łącznika między ulicami Kazimierza Wielkiego i Bolesława Chrobrego, zwracają uwagę, że ulica stała się rajem dla piratów drogowych. Dostaliśmy tutaj sygnały, że bardzo szybko tędy jeżdżą samochody. Czy pani tak zauważyła, że też tak szybko jeżdżą?
No jeżdżą. Na pewno.
Przeszkadza to w życiu?
No więc wie pan co, jak siedzę w domu nie, ale jak siedzę na dworze na kawie, to przeszkadza trochę.
Jest to uciążliwe?
Na pewno. Teraz prosta droga to się jeździ.
Na pewno szybciej. Przecież tu nie można było takiej dużej prędkości rozwinąć. Poza tym dwa samochody się tu nie mieściły. Więc na pewno to prędzej.
Starostwo powiatowe, które zarządza łącznikiem, dopiero od nas dowiedziało się, że istnieje taki problem. Wicestarosta Mikołaj Szymczak zapewnia jednak, że są sposoby, by zwiększyć bezpieczeństwo.
Jeżeli mieszkańcy, dowolny mieszkaniec złoży wniosek taki do starostwa powiatowego, to nasza powiatowa komisja rozpatrzy taki wniosek o ograniczenie prędkości na przykład, tak? Aczkolwiek wydaje mi się, że łącznik, który znakomicie ułatwia komunikację na osiedlu Tumidaj, no, znajduje się na terenie zabudowanym, a zatem no, powinni kierowcy przestrzegać ograniczenia do 50 km na godzinę. Wystarczy jeden mieszkaniec i w formie dowolnej, to może być na kartce papieru, poda swoje imię, nazwisko, adres i o co wnioskuje i taki wniosek zostanie rozpatrzony.
Wicestarosta jest zdania, że znak ograniczający prędkość nic tu nie zmieni, skoro kierowcy nie stosują się do 50 km na godzinę w terenie zabudowanym. A co z progami zwalniającymi?
Jestem akurat wielkim przeciwnikiem progów zwalniających, bo nie po to robiliśmy dobrą drogę, gładką i prostą, żeby teraz <laughs> robić muldy na niej. Oczywiście jest to uzasadnione w niektórych przypadkach, przy przedszkolach, szkołach, tak? Natomiast no, w takich miejscach to raczej nie ma sensu. Możemy postawić znak nawet ograniczenie do 20, ale jeżeli ktoś nie przestrzega przy ograniczeniu do 50, to podejrzewam, że i przy tych niższych wartościach też nie będzie przestrzegał.
Czy policja coś w tej kwestii robi, żeby jakoś pohamować trochę tych piratów drogowych?
Tak, mieliśmy takie zgłoszenia już wcześniej. Były tam dysponowane patrole ruchu drogowego, które miały właśnie na uwagę poruszanie się samochodów z nadmierną prędkością.
Policjanci liczą też na współpracę mieszkańców, którzy mogą pomóc w walce z niesfornymi kierowcami.
Mamy taką prośbę, zawsze kierujemy ją do mieszkańców. Jeżeli widzą w danym momencie, czy wiedzą, w którym momencie te przepisy są łamane najczęściej, czy są to godziny nocne, popołudniowe, żeby też takie informacje do nas chociażby anonimowo zgłaszali, dzwoniąc na numer 997. Wtedy my też będziemy je dysponowali w różnych dniach, w różnych godzinach. Patrole pełnione już są też na motocyklach, które mamy na swoim wyposażeniu. I na pewno będzie dużo łatwiej funkcjonariuszom ruchu drogowego tam tą służbę w tych okolicach pełnić. Na wąskich drogach osiedlowych myślę, że motocykl dużo bardziej policyjny się sprawdzi, jeżeli chodzi o samo ujawnianie czy zatrzymywanie sprawców wykroczeń.
Teraz ruch należy do mieszkańców. Albo sporządzą pismo do powiatu, albo zaczną dzwonić na policję.
Najważniejsze, by pokazać piratom drogowym, że nie są mile widziani w środku osiedla.